Dzisiaj w Komunikatorze Naukowym mam ogromną przyjemność i zaszczyt gościć panią Urszulę Waśko-Kornberg z Uniwersytetu Columbia. Dzień dobry, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry.
Chciałabym zacząć od takiego bardziej osobistego pytania. No, co właściwie panią wywiało za ocean, bo jest pani młodą, początkującą badaczką. No i za oceanem pani pracuje. Jak to się stało, że pani się tam znalazła?
No, powiedziałabym, że przygoda i taka młodzieńcza chęć eksplorowania i zdobywania jakichś takich nowych doświadczeń, ponieważ przez całe życie byłam we Wrocławiu. No i właśnie po ukończeniu licencjatu stwierdziłam, że może czas na coś nowego. Zaczęłam od wymiany studenckiej w USA, gdzie byłam przez rok w Północnej Karolinie. No i tak tam miałam taką pierwszą szansę zobaczenia, jak to działa na amerykańskiej uczelni, poznanie wielu międzynarodowych znajomych, no i załapałam takiego bakcyla i chciałam jakby bardziej no, poznać tę kulturę, jak to, jeżeli też chodzi o takie możliwości naukowe, no to jednak Stany niestety mają dużo większe te możliwości i jeżeli chodzi o sprzęt i projekty badawcze, no to bardzo chciałam po prostu, plus dodatkową rzeczą chciałam jak najbardziej ćwiczyć język, bo jednak w tych takich kontekstach naukowych jest to bardzo przydatne, zwłaszcza że większość literatury jest jednak po angielsku, więc to było dla mnie taką też bardzo dużą motywacją.
Tak, pracuje pani na Wydziale Medycznym, tak, tego uniwersytetu. No i prowadzi pani, opracowuje pani i to wraz ze swoim zespołem i to z bardzo dobrym skutkiem badania nad lekami, które w przyszłości już niedalekiej, mam nadzieję, będą miały zastosowanie w leczeniu raka trzustki. Więc zanim przejdziemy do szczegółów dotyczących tych badań, to chciałabym tak chronologicznie zacząć od poproszenia Pani o kilka słów wyjaśnienia, czym właściwie jest trzustka, jakie są funkcje trzustki, dlaczego to tak ważny organ.
Mhm. Jest to organ, który jest częścią naszego układu pokarmowego i ma właściwie wiele różnych funkcji. Po pierwsze jest odpowiedzialny za wydzielanie enzymów trawiennych, które są potrzebne do trawienia jedzenia, które przyjmujemy. Plus wydziela też takie enzymy jak insulina, z którym na pewno wiele osób jest tutaj zaznajomionych, i glukagon, które są odpowiedzialne za metabolizm cukrów. No więc ogólnie rzecz biorąc potrzebujemy go, żeby móc trawić jedzenie i w związku z tym każdy jakby problemy z jego funkcjonowaniem będą na jakimś etapie problematyczne dla naszego organizmu.
Tak, nowotwór, rak trzustki jest z tego, co zdążyłam przeczytać, niezwykle trudny w leczeniu.
Mhm.
Zapadalność stale rośnie. Podejrzewam, że nie tylko w Polsce, na świecie również.
Mhm.
No i właśnie, dlaczego akurat rak trzustki jest tak wyjątkowo trudny w leczeniu w porównaniu pewnie z wieloma innymi nowotworami atakującymi inne organy w naszym ciele?
Mhm. Jest za to odpowiedzialne wiele rzeczy. Po pierwsze jest to nowotwór, który jako taki pierwotny guz samej trzustce nie daje tak dużo objawów. A więc jak zostaje zdiagnozowany, to zazwyczaj wynika z objawów, które pochodzą od innych organów. On metastazuje głównie do płuc albo do wątroby i wtedy zaczynają pojawiać się objawy, które mogą jakby prowadzić do diagnozy. Ale niestety na etapie zdiagnozowania, kiedy guz daje już przerzuty do innych narządów, jest dużo trudniej go wyleczyć. Kolejną taką rzeczą to jest to, że ten guz ma w sobie bardzo mało na przykład naczyń krwionośnych, które są odpowiedzialne za dostarczanie potencjalnych leków do tego nowotworu, albo również za dostarczenie tam komórek układu odpornościowego. Jest tam bardzo mało komórek, które mogłyby rozpoznawać nowotwór jako coś obcego i wrogiego dla organizmu i walczyć z nim. Plus ponadto komórki nowotworowe wydzielają dużo takich sygnałów, które blokują układ odpornościowy. Tak maskują komórki nowotworowe, tak żeby nasz organizm nie rozpoznawał ich jako coś złego. No i dzięki temu są w stanie te nowotwory rozwijać się do tego etapu, aż na którym nie jest tak prosto już ich leczyć. Dodatkową taką rzeczą jest, że na obecnym etapie taką standardową terapią jest głównie chemoterapia. Nie ma tak wielu, tak właściwie nie ma żadnych praktycznie leków biologicznych, które by mogły celować w jakiekolwiek na przykład białka, które są specyficzne dla tych nowotworów. No więc na etapie, na którym jesteśmy, jest bardzo mało możliwych terapii. Główną metodą, taką, która daje najlepsze efekty, jest wycięcie guza, które jest możliwe tylko na bardzo wczesnych etapach rozwoju tej choroby.
Rozumiem. No i właśnie wraz z zespołem pracuję, czy właściwie już Pani opracowała pierwsze leki, które, i tutaj sobie używam ściągawki, bo jest tutaj kilka takich bardziej specjalistycznych terminów i chciałabym tutaj poprosić o rozwinięcie.
Mhm. Mhm.
Ten lek blokuje aktywność białka RAS,
Mhm.
które jest obecne w komórkach nowotworowych. No i właśnie czym jest owo białko, no i na czym polega rola tego związku chemicznego, który już, jak rozumiem, opracowaliście,
Mhm. No więc tutaj
który ma blokować działanie tego białka.
sprostuję, zanim jeszcze przejdziemy dalej. Ten lek został opracowany przez firmę, z którą współpracujemy. Oni się nazywają Revolution Medicines i są w Kalifornii. I tak naprawdę oni byli odpowiedzialni za opracowanie tej cząsteczki chemicznej, a my i wiele różnych tak naprawdę laboratoriów ze Stanów byliśmy odpowiedzialni za testowanie w różnych takich przedklinicznych modelach nowotworów trzustki. I nasze laboratorium było tym, które tak naprawdę prowadziło ten projekt i koordynowało dane z innych laboratoriów. Ale tak, lek został opracowany przez firmę i my mieliśmy tę okazję, żeby współpracować razem z nimi i badać w kontekście nowotworów trzustki. Wracając do białka RAS, jest to takie białko, które w naszym organizmie działa jak taki przełącznik, który może być przez komórkę włączany i wyłączany i jest odpowiedzialny za na przykład podziały komórkowe, to żeby te komórki mogły przetrwać jakieś niekorzystne warunki, bardziej rozwijać się w bardziej zaawansowany typ komórki, bardzo wiele takich procesów komórkowych. I jest to białko, które jest obecne również w normalnych komórkach. To nie jest tak, że go nie ma w normalnych komórkach. Natomiast w komórkach nowotworowych jest ono zmutowane. Znaczy są jakieś takie drobne zmiany w aminokwasach, w strukturze przestrzennej, które sprawiają, że to białko już się nie wyłącza. Jest cały czas aktywne, cały czas działa, cały czas jest odpowiedzialne za te podziały komórkowe i w związku z tym komórki zaczynają się niekontrolowanie dzielić i z tego rozwija nam się nowotwór.
Rozumiem. No i no to właśnie na czym polega blokowanie takiego białka?
Mhm.
Jak można je zablokować? Tak już po laicku zupełnie spytam.
Tak. No więc firma Revolution Medicines opracowała inhibitor, czyli taką małą cząsteczkę, która wiąże się z białkiem RAS i jeszcze jednym dodatkowym białkiem i przez to blokuje interakcję tego białka z innymi białkami, które umożliwiają jego działanie. Po prostu jest to taki wielki znak stop, który tak otacza tę cząsteczkę białka, że nie jest ono w stanie jakby dalej funkcjonować w taki normalny sposób. Więc te wszystkie takie procesy, za które to białko jest odpowiedzialne, są blokowane na tym etapie. I to, co jest ciekawe, jakby jeżeli chodzi o to białko, tutaj wchodząc w troszkę więcej szczegółów, jest dużo mutacji, które są rozpoznawane u pacjentów. Na przykład pacjenci, którzy są włączani do testów klinicznych, które są obecnie przeprowadzane na tym leku, muszą mieć przeprowadzone badania genetyczne, żeby zobaczyć, jaką tam mają mutację w tym białku. Ale ten konkretny lek jest w stanie rozpoznawać bardzo dużo tych mutacji jednocześnie. Są też, jakby obecnie są też prowadzone prace na inhibitorach, które rozpoznają na przykład bardzo jedną konkretną mutację. Więc mamy tutaj nasze jakby możliwości, jeżeli chodzi o leczenie, się znacznie powiększają, bo możemy, jeżeli na przykład jest taka mutacja, która pojawia się na przykład w bardzo nielicznych przypadkach nowotworów, no to ten inhibitor może zostać zastosowany.
To niezwykle ciekawe i to chyba daje wielką nadzieję, ale pytanie, czy to musi jeszcze długo trwać, zanim taki lek będzie powszechnie stosowany w terapii?
Mhm. Nie, powiedziałabym, że i tak ten proces jakby działa dosyć szybko, jak na standardy tego, jak leki są akceptowane przez FDA i wpuszczone na rynek, ale musimy być cierpliwi, tak? W każdych badaniach, niezależnie od tego, jak wielkie mamy nadzieje, jak bardzo chcemy to udostępnić pacjentom, jednak musimy przeprowadzić bardzo specyficzne badania, muszą być wprowadzone różne grupy kontrolne. Musimy sprawdzić też, że znaczy nie ja jako ja, ale jakby onkolodzy i lekarze prowadzący muszą, te testy kliniczne muszą sprawdzić, że podanie tego leku pacjentom nie tylko jakby daje jakiś efekt, ale że ten efekt może być na przykład lepszy niż te formy terapii, które mamy do tej pory. Czyli na przykład będzie się wiązał z mniejszymi efektami ubocznymi, będzie lepiej tolerowany przez pacjentów i cały ten proces wymaga niestety czasu.
Tak. A to proszę jeszcze raz przybliżyć może właśnie, jaka jest rola takich zespołów jak ten, w którym pani pracuje w tym całym procesie.
Mhm.
No więc cały proces stworzenia jakiegoś danego leku jest procesem, który wymaga udziału bardzo wielu ludzi. Zaczynamy na przykład od stworzenia tej cząsteczki chemicznej, tak? Więc są grupy chemików, którzy pracują nad opracowaniem tej cząsteczki. Potem jest na przykład następna grupa osób, która odpowiada za stworzenie go w formie, która będzie dostępna dla pacjentów. Może to być zastrzyk, może to być tabletka. Trzeba opracować, jaka dawka będzie wystarczająca, żeby osiągnąć jakiś konkretny efekt. No i wiadomo, że nie idziemy od razu do ludzi, tak? Jest ten etap badań laboratoryjnych, czym ja się zajmuję, w których badamy ten lek na przykład na początku na poziomie komórek, na płytce. To wydaje mi się, to jest takie w miarę znajome dla ludzi. Mamy komórki, które hodujemy na płytce, dodajemy lek, no i na przykład w tym przypadku patrzymy, czy te komórki zaczynają umierać. Czy na przykład to białko RAS, mamy różne eksperymenty laboratoryjne, którym jesteśmy w stanie sprawdzić, czy to białko RAS jest na przykład specyficznie blokowane w tych komórkach. No i potem, jeżeli widzimy to, że to działa, jesteśmy w stanie przejść do myszy. I zaczynamy podawać leki myszom. Te myszy mają wewnątrz guzy, albo na przykład na boku brzucha, albo konkretnie w trzustce. No i wtedy podając lek, zaczynamy monitorować, jak one reagują, czy te guzy zaczynają się kurczyć, czy w ogóle na przykład nie reagują i nadal rosną, czy są jakieś efekty uboczne, czy myszy dobrze tolerują działanie tego leku. No i na tym etapie po wielu latach, miesiącach badań jesteśmy w stanie dojść do etapu, w którym ten lek potencjalnie przechodzi do testów klinicznych. I wtedy zaczynamy od początku. Musimy sprawdzić, jaka będzie dawka, która jest tolerowana przez pacjentów, jakie są efekty uboczne, czy widzimy jakikolwiek efekt, jeżeli chodzi o guza, czy on w jakikolwiek sposób odpowiada. No i wtedy jesteśmy w stanie przejść do kolejnej. To jest pierwsza faza testów klinicznych. Potem przechodzimy do fazy drugiej, trzeciej, w której powiększamy naszą grupę badawczą, dodajemy grupę kontrolną, która na przykład dostaje standardową terapię i wtedy jesteśmy w stanie porównywać. I dopiero potem, po wielu, wielu latach dochodzimy do etapu, w którym jesteśmy w stanie powiedzieć, tak, ten lek rzeczywiście ma potencjał, jest bezpieczny dla pacjentów, pokazuje takie efekty, jakbyśmy chcieli, myślimy, że powinien zostać zarekomendowany dla pacjentów.
No a ten konkretny, to już jest na jakim konkretnie etapie, jeśli chodzi o prowadzenie badań?
No więc tutaj pojawia się taka ciekawostka, komplikacja. Ten lek, który my opublikowaliśmy, to jest taka przedkliniczna forma tego leku, czyli będzie on przeznaczony tylko do badań laboratoryjnych, ale ta firma jednocześnie stworzyła praktycznie identyczną cząsteczkę, która jest przeznaczona do testów klinicznych. Tutaj pojawia się dużo takiego zdezorientowania, jeżeli chodzi o pacjentów, bo ta nazwa tego leku się nie pojawia, więc mogę od razu pani powiedzieć, że ten lek, który jest w testach klinicznych, nazywa się RMC 6236. Więc szukając na przykład, to jest ta nazwa, którą powinniśmy wpisywać. No więc ten lek jest teraz na etapie pierwszej, drugiej fazy, ale firma mówi już o otwieraniu trzeciej fazy klinicznej pod koniec tego roku. Jest wiadomo bardzo dużo chętnych, nasza publikacja wzbudziła bardzo dużo entuzjazmu, więc pacjenci zwracają się do nas z pytaniami, jak mogą się dostać na testy i tak dalej. No więc ta machina działa, ale no tak jak mówię, musimy być cierpliwi, bo nie chcemy tego zrobić niewłaściwie.
Tak, oczywiście.
Ale tak, jesteśmy już na etapie, na którym ten lek jest w testach klinicznych i jest podawany pacjentom.
No, w zasadzie to nie wiem, co powiedzieć. Wspaniale, bardzo się cieszę, że tak to postępuje i cieszę się, że osoba z Polski, co by nie powiedzieć, bierze w tym tak czynny udział.
<laughs>
Wielkie gratulacje dla Pani, bo już właśnie pojawia się Pani, jak rozumiem, w bardzo ważnych naukowych publikacjach na ten temat.
Bardzo dziękuję.
No i życzę dalszych sukcesów, ale też przy okazji, tak już zupełnie z ciekawości, znowu z bardziej osobistej nuty, jakie Pani ma plany na przyszłość, jeśli chodzi o Pani karierę naukową?
Ja teraz jestem na etapie, na którym kończę mój doktorat. W sierpniu, nie, przepraszam, we wrześniu będę bronić a mój doktorat, właśnie mój projekt badawczy dotyczył badania tego leku w kontekście nowotworów trzustki. I potem planuję przeprowadzić się do Kalifornii, gdzie mam nadzieję kontynuować pracę właśnie nad lekami onkologicznymi. Jestem na etapie, w którym składam aplikacje, poszukuję różnych możliwości pracy. Na pewno wiem, że chciałabym kontynuować w kontekście opracowywania leków nowotworowych, idealnie w kontekście nowotworów trzustki. No ale zobaczymy, co z tego wyniknie. <laughs>
Życzę bardzo, bardzo jeszcze wielu sukcesów. Nie wątpię, że takie będą. Urszula Waśko-Kornberg, badaczka, o której na pewno jeszcze nie raz usłyszymy. Bardzo dziękuję za tę rozmowę i za przyjęcie mojego zaproszenia.
Bardzo dziękuję. <laughs>